No to ale, no dobra, no.
Sorki. A to nie jest.
A ty prowadzisz, kurczę, Michał nie mogę.
Nie, nie mogę, masz rację.
Dobrze. Dobrze, strzelaj! Strzelaj!
Ej, tam za dużo tak jakoś jest.
Czemu to jest tak przybliżone bardzo?
Mm, tutaj masz...
Dobrze, Sergio! Gol!
Palcem.
Jest!
Kurwa, nie, nie nagrałam! Ale jest gol, jest Tuńczyk.
No, u mnie bardzo nie zaciągać, bardzo dobrze.
Kto, kto strzelił gola?
No, jeszcze są gorsi, więc...
Kto strzelił gola?
No nasi.
To strzelił gola.
Kto Sergio strzelił gola?
Nie, nie wierzę.
Nie mogę tego nagrywać.